Opowie pan o tym, co się tam na górze działo za drzwiami, za które nas nie wpuszczono. Przepraszam bardzo.
Dobrze, że pan adwokat wyjaśnił.
Sąd nie uwzględnił wniosku prokuratury o zastosowanie tymczasowego aresztowania, nie widząc podstaw do zastosowania tego środka. Nie zastosował także jakichkolwiek innych środków nieizolacyjnych, uznając, że to już pozostaje w gestii prokuratora. Wobec tego pan Dawid idzie do domu.
Idę wziąć prysznic.
Czy teraz jakieś akcje dalsze? Manifestacje jakieś będą teraz?
A są? Nie wiem, ja byłem 3 dni umyty.
Od poniedziałku.
Ale pan Dawid nie zajmuje się żadnymi manifestacjami.
Nie.
Czy będzie pan sprzedawał?
Będzie pan sprzedawał? To może nie jest nie dobre pytanie na ten czas.
Nie teraz.
Jak pan się czuje po tych wszystkich godzinach spędzonych?
No, nie było najgorzej, myślałem, że będzie gorzej, szczerze powiedziawszy.
Dawid, nie żałujesz, że się sprzedałeś?
No, to też pytanie na ten czas. Lecimy?
Jakie są teraz kolejne kroki pana, panie mecenasie?
No na razie jesteśmy w czasie otwartym do złożenia wniosku o zaskarżenie decyzji administracyjnej Głównego Inspektora Sanitarnego i to czynimy. Jak zostaną nam udostępnione akta tego postępowania, to będzie nam łatwiej, na razie nam odmówiono.
Czyli nie złożył pan w tym tygodniu do
Nie złożyłem wniosku, ponieważ Główny Inspektor Sanitarny w dniu wczorajszym odmówił wglądu w akta pełnomocnikowi pana Dawida.
Czy pan jest zaskoczony tą decyzją? Czy pan się tego spodziewał? Wcześniej pan nie chciał spekulować na temat decyzji sądu.
Nie, żaden pełnomocnik i także mój klient nie jest od tego, żeby spekulować, jakie czynności podejmie sąd, natomiast jak ja wczoraj mówiłem, ja nie widziałem żadnych podstaw do tego, żeby ten wniosek mógł być uwzględniony.
Jest jakiś środek zapobiegawczy, jakikolwiek?
Nie, żadnego.
A czego dotyczył ten zarzut, który wczoraj
To już jest poza dzisiejszymi wypowiedziami. Coś jeszcze? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dobrze, możemy?